Siemano, siemano, z tej strony Deszczowy Meksykano, trzeci dzień nagrań, trzeci dzień w deszczu. Witam was serdecznie z deszczowego spaceru, tym razem bez łańcuchów. Tak jak powiedziałem, nie zawsze będę je nakładał, ale wybaczcie mi. Ale mam te poncho, kurno, znalazłem stare, więc spodziewajcie się następnego filmu w poncho i w łańcuchach. Kapelusz niestety już się popsuł i kapelusz nie działa dla jego. Mówię o kapeluszu meksykańskim. Poza tym jak kapelusz tutaj pod takim pięknym parasolem. Witam was serdecznie. Powiem wam tak, <clears throat> ja chyba zacznę nagrywać te filmy tak zwane ASMR, tak? Dobrze ja mówię? Zaraz będzie pośmiewisko. ASMR, jakoś tak się pisze, nie? No bo posłuchajcie, tak przez minutę. Nie kiepsko, co? Słuchajcie, nie kiepsko. Dobra, ale nie o tym mowa, dobra, bo kartkę trzeba dla jego wyciągnąć. Z tymi kartkami i z tymi parasolami. Kartkę trzeba dla jego wyciągnąć. No i chwilę pogadamy. Najpierw dziękuję za to, że oglądacie, naprawdę. Bo całkiem dobrze mi się z wami współpracuje w ten sposób, nie? Kiedy widzę też waszą jakąś aktywność, nie? Tutaj dwa pytania wylukałem. Też dzisiaj tak trochę na poważnie chyba będzie, nie? Chociaż może trochę się pośmiejemy, ale chyba raczej na poważnie. Pierwsze pytanie to było, czy ja widziałem, czy byłem świadkiem bitwy na kamery Konon i Major? Tak, byłem chyba z dwa, może z trzy razy, trudno mi powiedzieć. Oczywiście nie nagrywałem tego, no bo już ja, a może i nagrałem, już nie pamiętam, kurne, tych sytuacji było tyle, że trudno mi to wszystko spamiętać, także Nie pamiętam, czy nagrałem, ale na pewno były i byłem świadkiem wielu, wielu zadym między Kononem Majorem, których też nie udało mi się nagrać, nawet dlatego, żeby uspokoić sytuację, nie? Żeby nie być osobą, jak to się mówi, bierną w jakimś konflikcie, tylko po prostu uspokoić sytuację, więc wtedy nie nagrywałem, ale wiele, wiele takich sytuacji było, gdzie Konon i Major derli koty, no a ja niestety musiałem ich uspokajać zamiast to nagrywać. Może to był błąd, ale wierzcie mi, w takich warunkach nie dało się tam wysiedzieć więcej niż 10 minut, więc ja musiałem ich uspokoić, bo bym kurwa tam zwariował. Po prostu. Drugie pytanie. <clears throat> Kto ma najmocniejszy według mnie łeb? Major, Konon, Rodo i ktoś, czy pan Tomasz chyba bodajże tam było? Moim zdaniem najmocniejszy łeb ma chyba Konon, albo jest najsprytniejszy. Albo jest najsprytniejszy, albo najmocniejszy ma łeb, bo faktycznie Konona uwalonego jak świnia to ja jeszcze nie widziałem, tak żeby kurwa leżał w trupa. Majora wielokrotnie, Rodo oczywiście, że tak. Podejrzewam, że pan Tomasz też się od czasu do czasu w jakiś sposób dotleni płynem. Można się chyba dotlenić płynem, nie? <laughs> A jak nie, no to i tak będzie fajnie. Więc myślę, że Konon ma najmocniejszy łeb. Myślę, żeby przepił chyba nawet i mnie w tamtych czasach. No i mówię, albo jest dlatego, że jest sprytny i pije co drugiego kieliszka na przykład, albo dlatego, że naprawdę przy swoich gabarytach, no to ciężko Konona, kurde, uwalić alkoholem. Tak mi się wydaje. <clears throat> A teraz do filmu, który wczoraj chyba wpadł, albo dzisiaj rano. Tam było otwieranie paczki. Szkoda, że te filmy u Mlecznego nie wpadają chronologicznie, bo myślę, że to otwieranie paczki było najpierw, a potem była jakaś zadyma o tą flaszeczkę, o której mówiłem wczoraj. I nie wpadają te filmy chronologicznie, szkoda, bo muszę się potem odnosić do sytuacji, która miała miejsce wcześniej, niż sytuacja, do której się odniosłem wczoraj. No i tutaj, kurde, otworzyli tę paczkę i faktycznie ta wódeczka tam się pojawiła. No i kurde, i słuchajcie, znowu o alkoholizmie będziemy gadać. Oczywiście dowiedzieliśmy się, że pan Tomasz również pochodzi z kolejówki. Kurwa, Konon przyciąga nie tylko pijaków, ale też <laughs> ludzi z kolejówki. Nie pamiętam skąd był Rodo, ale ja z kolejówki, pan Tomasz z kolejówki, Konon z kolejówki. Nie, Konon też z kolejówki, nie? Przynajmniej jego brat. No, także <clears throat> tutaj kolejówka górą i faktycznie zgadza się to, co pan Tomasz powiedział, że była tam potem spożywka, zgadza się w 100%. Tutaj akurat pełna racja. Tam była spożywka, a teraz o tym alkoholizmie. Po pierwsze, słuchajcie, to muszę schować kartkę.
Ktoś mnie zapytał się, czy ja nie nagrałbym jakiś tam cyklu o wychodzeniu z nałogu. Kurde, ale problem jest w tym, że wiecie, że kamerę muszę przełożyć. I że muchy nie latają, to akurat nie jest problem. Problem jest w tym, słuchajcie, że ja nie uważam się za żadnego jakiegoś kurwa lekarza, ani specjalistę od tych rzeczy. Tak naprawdę wszystko to, co się działo u mnie, to jest tylko i wyłącznie na moim przykładzie. Więc jedyne, co mógłbym powiedzieć, to na swoim przykładzie. A u mnie to tak jakoś wszystko, kurwa, poszło strasznie z górki, nie? I ciężko jest, wiecie, opowiadać. Nie jestem też jakimś terapeutą, żeby dawać jakieś rady, no bo wiecie, jakbym powiedział, że moja rada to można wypić zerówkę, nie? No to by mnie kurwa tam poszlachtowali, nie? I tak jak wam mówiłem, każdy przypadek jest inny, każdy człowiek jest inny. Łączy nas oczywiście jedno, alkoholizm, ale przypadki nasze ludzkie są zupełnie zgoła odmienne. Jeden pił dlatego, że się, kurde, że sprawiało mu to radość i się fajnie czuł. W moim przypadku bardzo tak często było, że się bardzo dobrze czułem. Ja byłem rozbawiony i ten alkohol dawał mi, wiecie, kurwa, takiego kopa do życia, nie? A jak już nie było alkoholu, to było tak nudno, nie? To był mój przypadek. Inni piją dlatego, żeby pozbyć się problemów, chociaż na chwilę. I tak odwlekają te problemy i codziennie rano zaczynają, czy tam wieczorem kończą dzień alkoholem, żeby te problemy gdzieś odsuwać. A inni piją, kurwa, nie wiem, nie wiem dlaczego. Dlatego, bo lubią. No nie wiem, no. Także słabe to będzie, jeżeli ja będę tylko to na swoim przykładzie mówił. Także przemyślę to, ale jedyne co mogę... Tak samo z udzielaniem rad. No kurde, każdy jest inny, nie? No, ja nie jestem w stanie udzielać takich, kurde, rad, że to na 100% zadziała, bo to może nie zadziałać. Moim zdaniem jedno, co mogę wam powiedzieć, że w alkoholizmie najważniejszą rolę gra psychika. Tak naprawdę. Najważniejszą rolę gra psychika i to z czystym sumieniem mogę powiedzieć, jeżeli zdasz sobie sprawę z tego, że to cię niszczy, uświadomisz sobie, że naprawdę, że kurwa, że jeżeli ja pójdę teraz po te jedno piwo, przecież gdybym teraz ja wypił te piwo, nic by się nie stało, nie? Przecież ja bym nie upadł tutaj, kurwa, nie umarł, kurwa, nie zażygał się po tym jednym piwie. Ale ja zdaję sobie z tego sprawę, że jak ja wypiję to jedno piwo, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że za miesiąc, czy za tydzień, czy nawet za 2 dni, ja już będę chodził, kurwa, po 5-6 piwach.
No bo taki jestem, po prostu, taki jestem. Ja nie mogę pić, bo nie umiem. I myślę, że właśnie tutaj, słuchajcie, w głównej mierze najważniejszą rolę gra wasza psychika. Mówię o ludziach, którzy mają z tym problem, nie? Bo co ci ten terapeuta powie? Nie pij, bo źle, nie pij zerówek, bo będziesz popłynął, bo popłyniesz. Jakoś kurwa 4 lata piłem te zerówki i nie popłynąłem, więc można obalić jakiś mit, nie? Ale nikomu też nie doradzam, bo ktoś inny wypije zerówkę, skojarzy sobie, jego głowa skojarzy sobie to otwieranie buteleczki zerówki z otwieraniem kurwa piwerka i wypije tą zerówkę, stwierdzi, że kurwa pierdolę, nie będę pił zerówki, co jestem, jakaś menda, ciota i pójdzie po kurwa po żuberka. No <clears throat> więc powiem wam, że trudno jest mi nawet udzielać jakichś rad. Przede wszystkim, tak jak mówiłem, to się rozgrywa w głowie. I tak jak ja sobie nieraz tłumaczę, póki ja będę pamiętał, jak się szmaciłem, póki ja będę pamiętał, jak chodziłem zaszczany, zasrany, póki ja będę to pamiętał, jak kurwa w nocy nie mogłem zasnąć, bo miałem ogromne, wy nie wyobrażacie sobie, jakie ja miałem kurwa skurcze, to jest po prostu nie do opisania. To jest ból nie do opisania, kiedy wszystko na ciele łapie ci skurcze, od palców, rąk, nóg, kurwa, łydek, ud, pleców, wszystkiego, kurwa, łokci, znaczy nie łokci, tylko przedramienia. Póki ja to będę pamiętał, póki ja będę świadomy, będę miał czysty umysł, nieskażony ani narkotykami, ani innymi jakimiś używkami, które, wiecie, no, prowadzą do tego, że jesteś trochę, kurwa, otumaniony, nie? I póki będę to pamiętał wszystko, to myślę, że nie sięgnę po alkohol, nie? No bo, kurwa, szczerze mówiąc, no, nie chcę przeżywać tego drugi raz, co przeżywałem. Mnie wyjście z nałogu, tak szczerze mówiąc, to nie kosztowało dużo, bo poszedłem do tego szpitala, wyszedłem z tego szpitala, w szpitalu byłem 2 razy i nie mylcie tutaj, kurwa, tych szpitali, nie? Bo byłem 2 razy w szpitalu. I mówię o tym drugim razie, co się nie nagrało. <laughs> Sorry, musiałem zażartować. Jak byłem ten drugi raz w szpitalu, nie? To był ostatni dzwonek. I mi to wyjście z nałogu jakoś tak poszło trochę fartem, szczerze mówiąc, bo ja wyszedłem, no i jakoś tam i kurwa przestałem pić, nie? Nie miałem żadnych wszywek, nie miałem żadnych tabletek, ale nie każdemu to tak pójdzie łatwo i nie każdemu to się udaje, bo tak jak powiedziałem na samym początku filmu, każdy jest inny, nie?
I na przykład w przypadku Geremka ja bym jednak szukał pomocy, bo tak jak jednej osobie, kurwa, wkładanie do głowy nic nie daje, tak w innym przypadku wkładanie do głowy, czyli jakiś terapeuta, może by zrobił robotę, nie? Może potrzeba jakiejś innej kontroli, na przykład dla takiego Geremka, jak na przykład spotkania AA, czy też chodzenie na terapię. No bo po to to jest stworzone. Ja zawsze terapeutki powiedziałem, mówiłem zawsze i cały czas to powtarzałem, że <laughs> pani mnie nie przekona do tego, żebym ja nie pił, bo jeżeli ja zechcę pić, to ja będę pił. I ona mi powiedziała, że to prawda, że to jest fakt, to jest tylko i wyłącznie pana decyzja i w pana głowie, nie? Ona może mi pomóc zrozumieć, o ile ja nie będę rozumiał. Tylko w moim przypadku ja wszystko rozumiałem. Ja wiedziałem, że kurwa to mnie niszczy, to mnie zniszczyło, to mnie prawie pociągnęło do grobu. A niektórym ludziom jest to trudno zrozumieć i na przykład niektórzy ludzie wybierają tą łatwiejszą ścieżkę, bo nie wiem jak jest z Geremkiem, ale niektórzy ludzie wybierają ścieżkę w ten sposób, że wiecie, no dobra, pożyłem w trzeźwości, jest chujowo, są problemy, bo to jest prawda. Są problemy, które kurwa trzeba rozwiązywać je na trzeźwo. Nie ma się jak tam wspomóc, nie za bardzo, nie? Poza tym chuj, co to za życie? Dom, praca, dom, praca, dom, praca, chuj, żadnej przyjemności. To też jest częściowa prawda, chociaż jeżeli znajdziesz sobie jakieś hobby, jeżeli znajdziesz jakieś zainteresowania, no to w tym momencie są już te przyjemności, tylko trzeba je znaleźć, nie? Ja lubię podróżować, lubię poszukiwać, to mnie jakoś też trzyma, też trochę też pomaga trzymać się w ryzach, nie? Żeby tam nie sięgać po ten alkohol, nie? Ale no, najważniejszą podstawą to jest świadomość tego, że to nas niszczy, kurwa, że to nas niszczy i ktoś powie, no ale kurwa, przecież tu tyle ludzi pije i jakiś łyżwinik, pozdrawiam serdecznie, i ktoś tam jeszcze i tego, a ja nie piję, nie? Ale alkoholicy często tak mają, że widzą tylko tych pijących. Nie widzą natomiast osób, które nie piją. A wierzcie mi, jest wiele osób, które nie pije. Naprawdę dużo jest osób, które nie pije. To nie jest tak, że ty jesteś sam i to tylko ty nie pijesz, a wszyscy wokół piją i mają fajnie. <laughs> To tak nie jest. Po prostu twój mózg jest tak skonstruowany u alkoholika, że on widzi te miejsca, gdzie jest alkohol. Ja się przyłapałem wielokrotnie nad morzem. Kiedy siedziałem z Iwoną na zachodzie słońca. I wiecie, nagrywałem ten zachód słońca i kurwa, wiecie co widziałem oprócz zachodu słońca? Kocyki i pary, ekipy, które siedziały na kocykach i piły alkohol. I ja byłem w stanie nawet kurwa zobaczyć z tych 10 metrów czy ilu, co oni tam leją do kubeczka.
A wiecie, czego nie widziałem? Nie widziałem ludzi, którzy spacerowali bez alkoholu. Starszych bądź młodszych, różnych, bo tacy też byli. Ale ja ich nie widziałem. Ja widziałem tylko tych, którzy spożywają. I faktycznie wtedy gór skacze, bo myślisz sobie, kurwa, no ale ja bym usiadł z Iwoną, teraz otworzył szampanika albo winko i by było tak fajnie, o tam siedzą, tam siedzą, tam siedzą, tam siedzą. Ale ja nie mogę, no bo ja jestem alkoholikiem, nie? A jeszcze wracam, a nie widziałem ludzi, którzy, kurwa, normalnie sobie siedzieli bez piwa, bez wspomagacza i ich nie widziałem. I to też jest u alkoholika takie coś, że alkoholik widzi te <laughs> miejsca, gdzie jest alkohol. Nie widzi ludzi, którzy nie piją. Po prostu mózg tak, kurwa, jest skonstruowany u alkoholika, że on zauważa gdzieś, no właśnie ten nałóg, to co go przyciąga, nie? A nie widzi tego, że tak naprawdę jest dużo ludzi niepijących, nie? Ja nie wiem, czy ja podejrzewam, że ja nadal zauważam właśnie tych ludzi pijących, a nie zwracam uwagi na niepijących. Z tym, że teraz już tak mogę powiedzieć, że nie robi to na mnie aż takiego wrażenia, nie? Jak kiedyś, jak jeździłem na wakacje, te pierwszy rok, pierwsze miesiące. No i tak to wygląda, nie? Co ja mogę więcej powiedzieć? Tak jak mówiłem, to wszystko siedzi w głowie. <clears throat> I alkoholik musi zrozumieć, że on nie może pić. Po prostu to jest nie dla niego. To tak jak, kurwa, ktoś by mi teraz... <clears throat> Ja też <clears throat> tak mogę sobie taki przykład dawać, że ja na przykład sobie tłumaczę w swojej głowie, oprócz tego, że sobie przypominam, ale przecież leżałeś ile razy zażygany, zaszczany, zasrany, kurwa, pokój śmierdzią, no chcesz to jeszcze raz przeżywać? Oprócz tego nie, nie chcę, nie? A oprócz tego, słuchajcie, no poza tym jeszcze wiecie, no już nie mówiąc o kłopotach, jakie przysparzałem przede wszystkim dla mojej mamy. To, kurwa, no. To było straszne, nie? Też tego nie chcę powtarzać. I oprócz tego jeszcze też, kurwa, słuchajcie, też sobie często tłumaczę, no kurwa, przecież jakbym teraz kupił, kurwa, te piwo, czy tę setkę wódki, no to tak jakbym sobie kupował trutkę dla szczurów. No to czy ja bym zjadł trutkę dla szczurów? No chyba nie, bo bym się przekręcił. Tylko że po trutce dla szczurów to pewnie od razu bym się przekręcił. No po jednej setce od razu bym się nie przekręcił, ale to jest dla mnie jak wyrok, kurwa. Bo mi za drugim razem się nie uda. Ja to wiem. Teraz się udało. Miałem, kurwa, ogromne szczęście i nie wiem, czy ręka boska, czy coś sprawiło, że mi się udało. Ale za drugim razem ja mogę nie mieć tyle szczęścia. I kurwa, i pójdę do piachu. Mając, jakbym teraz zaczął, to podejrzewam, że mając może 50 lat już bym, kurwa, po prostu się zapił, nie? I to jest najważniejsze, mieć tą świadomość tego. I teraz jeszcze wracając do Mlecznego Człowieka, to macie bardzo prosty przykład na Tomaszu, który stwierdził, jak zobaczył tą wódkę, że Pokazał swoją słabość, powiem tak. Pokazał swoją słabość, ponieważ on powiedział takie słowa, coś w tym stylu, no nie każdy ma odwagę się przyznać, a ja przynajmniej mam odwagę się przyznać, jestem alkoholikiem. Tylko co z tego, że on masz świadomość, że jesteś alkoholikiem, jak nic z tym nie robisz. To znaczy, że w pewnym sensie on się poddał. Poddał się nałogowi, czyli nałóg wygrał z nim, bo jeżeli doskonale ma tą świadomość, że jest alkoholikiem i nic z tym nie robi, może próbował, ale się nie udało, więc dobra, próbowałem, nie udało się, jebać to, kurwa, jestem alkoholikiem i piję. Więc jeżeli takie coś mówi Tomek, to ja mu dobrej przyszłości życiowej nie wróżę. To po pierwsze. A po drugie, to jest właśnie okazywanie tej słabości, nie? Że sorry, ale alkohol ze mną wygrał. No i to jest przypadek pana Tomka, który prawdopodobnie zdaje sobie sprawę z tego, że za dużo pije, ale nic z tym nie robi. I to nie jest odwaga, absolutnie to nie jest żadna odwaga, że się przyznał, tylko to jest taka ucieczka po lekkiemu od tej bolesnej prawdy, że jest się alkoholikiem. Bo kurwa, jak to skonstruować? Po prostu poszedł na łatwiznę, powiedział: okej, czepiacie się, że piję, dobra, jestem pijakiem. I jeszcze proszę odpierdolić, bo ja już to powiedziałem, że jestem pijakiem, rozumiecie, nie? Nie podejmując walki, nie? Być może on był na jakichś tam terapiach i tak dalej, co nie dało skutku, ale może to przez towarzystwo, a może właśnie przez to, że jest, tak jak mówiłem na początku filmu, że jest na przykład osobą słabą psychiczną i na przykład powinien non-stop chodzić na terapię, bądź czy tam raz, czy dwa razy w tygodniu, żeby mieć tą jakąś kontrolę, nie? Bo może właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, niektórym ludziom trzeba po prostu uświadamiać to i przypominać, nie? Bo podejrzewam, że Tomek stracił wszystko i wątpię, żeby kiedykolwiek to udało mu się odbudować, skoro on ma takie podejście, że okej, dobra, jestem alkoholikiem i mam to w dupie, <laughs> więc no mówię, to jest bardzo słabe. To tylko świadczy o tym, jak słaby psychicznie jest nasz bohater ze szkolnej, pan Tomek. I ja nie powiem, że w moim przypadku było inaczej, bo ja też wielokrotnie powtarzałem, że no jestem pijakiem, piję, lubię pić, sprawia mi to przyjemność i to też było okazanie słabości.
A w moim przypadku ja nie mam pojęcia, jak to się stało, że przestałem pić. <laughs> Nadal nie wiem, kurwa. To nie było ani przez paragrafy, ani przez policję, ani też przez konona. Nie wiem, po prostu, kurwa, stało się coś takiego, czego nigdy bym się nie spodziewał. Że po tym wyjściu ze szpitalu gdzieś, kurwa, ping, kurwa, coś pinkło. I ja już nie będę teraz przypominał dat, czy to było, kurwa, 5 dni po szpitalu, dzień po szpitalu, czy od razu po wyjściu ze szpitalu, bo byłem na tyle osłabiony, nieprzytomny, że mogę się pomylić. Tak jak mi tu próbowano wcisnąć. Więc tu nie, dat nie będę wymieniał, ale to było coś takiego, że wyszedłem ze szpitala i było takie piu. I pamiętam, kurwa, do dziś te 3 setki wódki, które leżały mnie pół roku, których nie ruszyłem. Mimo tego, że były w pufie w pokoju i coś się stało, czego ja nie jestem w stanie wytłumaczyć. Ani to nie były tabletki, ani wszywki, ani kurwa, ani... <laughs> Fakt mogę wam powiedzieć, kurwa, że dużo i często starałem się prosić siły wyższe, żeby mi pomogły, bo ja wiedziałem, że ja sam sobie nie poradzę i nikt mi nie jest w stanie pomóc. To fakt. To tylko to mogę powiedzieć. Ale czy tak było? Ja tego nie wiem. Ja prawdopodobnie nigdy się nie dowiem. Wiem jedno, miałem farta. I jeżeli dostałem tą drugą szansę, to ja nie chcę jej zmarnować. I nie wiem, jak będzie sytuacja, kiedy umrze mi mama, bo kiedyś umrze, wiadomo. Jak przykładowo, bo ja nie mam przecież ślubu, rozstałbym się z Iwoną. Nie wiem, jak to będę przeżywał. Nie wiem, czy wtedy sięgnę po alkohol. Nie jestem w stanie tego powiedzieć. Nie wiem, ale się szykuję na takie sytuacje, żeby potem nie było, że to będzie dla mnie pretekst, na przykład, nie daj Boże, śmierć mamy, chociaż, no kurwa, nie ukrywajmy, no kiedyś przecież wiadomo, każdy odejdzie, nie? I się szykuję na to też psychicznie, nie? Żeby to nie był dla mnie potem pretekst do tego, żeby się zajebać alkoholem, nie? Bo to będzie najłatwiejsza droga, jaką będę mógł przejść. Dobra, coś tam się wydarzyło strasznego, na przykład śmierć mamy, czy coś tam, jakieś rozstanie, no to dawaj jebut, kurwa, litra wódki, jest okazja, w końcu nareszcie będę mógł. No dlatego ja szykuję się też psychicznie i mentalnie, że jeżeli coś się naprawdę by stało, żeby mnie to nie pociągnęło, kurwa, właśnie do spożycia, nie? Bo to będzie najprostszy sposób, <laughs> jaki może być i najgłupszy, żeby wrócić do tego, z czym się męczyłem przez tyle lat, nie? Więc będę się starał, żeby nawet tak ciężkie i trudne sytuacje nie przeważyły na tym, żebym z powrotem popłynął. Trudny, ciężki film, długi, ale takie są moje przemyślenia, nie? I może ktoś się ze mną zgadzać, może się ze mną nie zgadzać.
Prawda jest taka, że alkoholizm czy też narkotyki to są bardzo trudne nałogi, z których bardzo ciężko wyjść i dlatego nielicznym się udaje. Pozdrawiam serdecznie, a my się trzymamy z fartem i jedziemy na sucho i na trzeźwo. W deszczu. I w takich pięknych okolicznościach przyrody. I się zastanawiam, czy naprawdę ASMR nie nagrać. Ale będziecie mieli bekę z ASMR. Pozdrawiam serdecznie.
I wanna stay like this forever. I wanna stay like this forever.